Tylko dla dorosłych w Chillizet.
Iza Pazdan, Społeczny Komitet do Spraw AIDS jest dzisiaj ze mną. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Rozmawiać będziemy o, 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 o H I V albo o tym, czy można bezpiecznie uprawiać seks mając H I V, czy można z nim żyć. Natomiast takim te, tematem wyprowadzającym, że tak powiem, nas do tego tematu jest, tak, to są takie dwa pojęcia. PrEP i P E P. I one, można powiedzieć, że ułatwiają życie. Tak w ogóle i takie życie seksualne. Pytanie, czym są te dwa hasła?
Rzeczywiście nie, niedawno w przestrzeni publicznej pojawiły się takie dwa hasła PrEP i P E P. Mówimy niedawno w kontekście oczywiście epidemii H I V, która trwa już trochę ponad trzydzieści lat, a te dwa takie jakby mocne tytuły pojawiły się około pięć sześć lat temu. Chodzi o dokładnie o taką profilaktykę, która umożliwia zapobieganie zakażeniu H I V. To jest właśnie ten P E P i to jest taki skrót z języka angielskiego, profila-, profilaktyka przedekspozycyjna zakażenia H I V. I polega to na tym, że można jakby przyjmować, e, codziennie leki, które uniemożliwiają, em, jakby wniknięcie, e, rozmnażanie się wirusa w naszych komórkach. A z kolei to drugie pojęcie, P E P, to jest taka profilaktyka poekspozycyjna. Co to znaczy? Co to jest w ogóle ekspozycja? Tak? Ekspozycja to jest taka chwila, w którym, e, doszło do jakiegoś, e, powiedzmy, niekontro-, nie do, do niekontrolowanej możliwości em, zakażenia wirusem i to jest najczęściej akurat w przypadku Polski, w ogóle Europy Zachodniej, to są kontakty seksualne i tutaj, e, to jest w zasadzie naj, naj, najgłówniejsza droga zakażenia. E, Zdarzają się, moż-, mogą się zdarzyć zakażenia poprzez, poprzez krew, krew i czasami poprzez, e, urodzenie dziecka z zakażonej matki, która nie była leczona.
Mhm.
Tak?
Mhm.
E, natomiast do tych zakażeń najczęściej, do tych zakażeń, nie do zakażeń, tylko do tej profilaktyki poekspozycyjnej najczęściej zgłaszają się osoby, które właśnie, e, miały jakąś taką sytuację, nazwijmy to ryzykowną, e, czyli na przykład, e, niezabezpieczony kontakt seksualny albo jakiś kontakt seksualny pod wpływem środków psychoaktywnych i nie zawsze, e, branych z własnej inicjatywy.
Mhm.
Tak, wiemy, że dość popularna jest również, e, pigułka gwałtu. Nie zawsze wiemy, nie pamiętamy, osoby nie pamiętają, co się, co się wydarzyło. E, lub na przykład pękła prezerwatywa, czyli jakieś takie wszystkie sytuacje, które mogłyby doprowadzić do zakażenia, a nie jesteśmy, y, świadomi lub pewni partnera lub partnerki, z którym ten kontakt seksualny miał miejsce, tak?
No dobrze, to czyli rozumiem, że przekładając to też na, na takie proste, że, że, że PrEP to jest przed takie pigułki jakby antykoncepcyjne, a, a P E P to jest pigułka po, dokładnie.
Przed to jest po.
No dobrze, to teraz kto w takim razie może y, brać te leki?
Tyl-
Bo Powiedziałaś o takim y, przypadku, że osoba na przykład była nieświadoma y, jakby swoich działań albo podjęła jakiś ryzykowny kontakt seksualny z kimś i ona może pójść do apteki i teraz powiedzieć, no, y, no tak się wydarzyło w moim życiu, no to ja teraz będę to łykać jak witaminę C przez, przez jak długo na przykład.
No to wszystko nie jest aż tak proste oczywiście.
Mhm.
To, to wymaga oczywiście interwencji lekarskiej w sensie wizyty, omówienia sytuacji. Nie zawsze nasz lęk wewnętrzny wpływa albo przekłada się na przyjmowanie leków. Tak? Nie zawsze te sytuacje, o których my myślimy, że są ryzykowne, kwalifikują pacjenta do przyjmowania takich leków i odwrotnie, że czasami właśnie kwalifikują, a, a pacjenci nie, nie są na tyle może świadomi właśnie zagrożenia, tak?
Mhm. Mhm. A nie kwalifikują, to co to znaczy?
To znaczy, że tak naprawdę podczas rozmowy z lekarzem, y, jakby lekarz ocenia, czy ta sytuacja rzeczywiście była na tyle ryzykowna, żeby przyjąć.
Mhm.
Są oczywiście pewne założenia, według których y, takie leki się przepisuje y, i potem się je bierze. No trzeba, trzeba też no, dość jasno powiedzieć, że takie leki, które się przyjmuje po, to trwa dwadzieścia osiem dni.
Mhm.
One mogą e, mieć też różne skutki uboczne, jakieś takie pogorszone samopoczucie, e, jakieś może nudności. To nie jest jakby komfortowa sytuacja, tak?
Mhm.
No też może w jakiś sposób wpływać na inne, każdy lek ma przecież jakieś e, skutki uboczne swoje.
Mhm.
Dlatego tutaj trzeba bardzo rozważnie to traktować i w ten sposób lekarze to przepisują. Nie jest to lek, tak jak powiedziałeś, dostępny jak witamina C w każdej aptece.
Mhm.
Tak też nie jest, ponieważ w ogóle przepisywaniem P E P u y, zajmują się rzeczywiście bardzo y, wykwalifikowani lekarze, którzy jakby umieją to leczyć, wiedzą jakimi lekami, to nie jest wiedza powszechna.
Mhm.
Głównie lekarze chorób zakaźnych się tym zajmują i to jest jakby ich dziedzina.
Mhm.
I są dedykowane szczególnie w Warszawie, natomiast w większych miastach w Polsce również są dostępne takie leki, ale w określonych y, aptekach. Na szczęście jest taki portal Kto ma leki, można zawsze, y, tak, można sprawdzić, gdzie taki produkt można nabyć.
Tak, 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 tak.
Natomiast to nie jest witamina C. Jest to też dość, dość kosztowne leczenie, ponieważ taki zestaw leków y, na tą profilaktykę poekspozycyjną to jest około tysiąc złotych.
Mhm. A okej, to jest P ekspozycyjna, ale PrEP wydaje mi się, że jest chyba trochę, też trochę tańszy.
O, zdecydowanie, tak, bo tutaj z kolei są trochę inne założenia.
Mhm.
Po pierwsze, tu jest jakby jeden preparat dwulekowy, a w przypadku P E P u powiedzmy more or less to są trzy, trzy składniki.
Mhm. Mhm.
Stąd, stąd też wynika ta cena, tak, że są to po prostu dwa preparaty. Natomiast tutaj troszkę inne są założenia. PrEP został skonstruowany po to właśnie, żeby osoby, które są bardziej niż inne narażone na zakażenie H I V, czyli to takie osoby, które na przykład mają e, dość dużo kontaktów seksualnych z partnerami lub partnerkami, których na przykład nie znają lub statusu serologicznego nie znają, tak?
Mhm. Mhm.
Albo może y, mają też właśnie jakieś uzależnienia, że często ciężko im jest kontrolować różne sytuacje. Mają możliwość właśnie przyjmowania y, tak, tak zwanego P E P-u. W tej chwili to jest kwota stu kilkudziesięciu złotych, natomiast to też nie jest witamina C.
Mhm. Mhm.
Pamiętajmy, że każdy lek, nawet witamina C prze-, przedawkowana, ma też swoje konsekwencje zdrowotne. Tak też może być w przypadku właśnie P E P-u. I tutaj e, zgodnie z różnymi rekomendacjami, ale głównie no, my się opieramy na mm, takich rekomendacjach europejskich i też właśnie mm, w poradni przy Chmielnej cztery, w której ja też pracuję, mamy taką największą w Polsce poradnię właśnie PREP, w której e, od początku w zasadzie, kiedy PREP w Polsce jest dostępny, my prowadzimy taką poradnię i, i tam jakby wszystkie wizyty odbywają się zgodnie z pewnymi zasadami.
Mhm.
Czyli, że trzeba przyjść powiedzmy nie rzadziej niż raz na kwartał, są odpowiednie badania zlecane, bo tak jak powiedziałam wcześniej, każdy lek przyjmowany w sposób niekontrolowany no może mieć też skutki swoje uboczne.
Tak. Ale rozumiem, dobrze, to teraz y, przełóżmy to na taką codzienność. To znaczy mamy, y, mamy parę, jedna z osób w tej parze jest y, y, zakażona wirusem H I V. To, to jak to życie się zmienia? To znaczy, to znaczy, że jedna osoba łyka codziennie pigułkę i, i żyjemy tak, jak żyliśmy po staremu.
Bardzo, bardzo ładnie to opisałeś. W zasadzie można tak powiedzieć, że, że tak właśnie jest.
Mhm.
Um, osobom zakażonym H I V i tym, które je leczą, jakby celem takiego leczenia jest tak zwana supresja wiremii.
Mhm.
Co to znaczy na język taki codzienny życia naszego codziennego i, i w związkach? Chodzi nam o to, żeby doprowadzić do takiej sytuacji, w której mówimy o tak zwanej wiremii niewykrywalnej, czyli takiej ilości kopii wirusa, która nie zakaża innych osób.
Mhm. Mhm.
To są takie odpowiednie normy, do których każdy lekarz prowadzący pacjenta próbuje jakby doprowadzić i do, które, do, do, do czego dąży.
Dąży. Mhm.
Takie rekomendacje właśnie, to już myślę jakieś trzy cztery lata temu te rekomendacje właśnie wyszły ze Stanów Zjednoczonych, U równa się U, czyli niewykrywalny równa się niezakażalny, czyli mamy osobę zakażoną, która skutecznie się leczy, skuteczne leczenie właśnie przekłada się, mówimy o tym właśnie niewykrywalności wiremii, skutkuje tym, że taka osoba może mieć niezabezpieczone kontakty seksualne i nie będzie zakażać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast y, dla osób czy partnerów takich osób to jest bardzo, mm, może być bardzo złożony taki trochę psychologiczny aspekt. Jedne osoby podchodzą do tego w sposób y, taki zupełnie spokojny, y, przyjmują tą informację, tą wiedzę, mają normalnie kontakty ze sobą seksualne, a na przykład inne osoby właśnie w takich sytuacjach również chcą brać P E P, PrEP, przepraszam, no właśnie po to, żeby czuć psychologicznie jakieś większe zabezpieczenie.
Mhm.
I to są właśnie na przykład takie związki, w których jedna osoba jest zakażona, bierze <laughs> leki na zakażenie, a druga bierze leki na wszelki wypadek, tak.
Mhm, mhm, mhm. Na wszelki wypadek.
I, i tu można by powiedzieć na przykład, że nie, niekoniecznie musi tu być wskazanie do brania tego prepu takie czysto fizyczne, ale na przykład zdrowie psychiczne tego wymaga i taki pacjent otrzymuje takie leki i bierze je w sposób ciągły.
Mhm. No dobrze, no to w takim razie, ym, bo też pomyślałem sobie o takiej sytuacji, że przychodzi na przykład osoba, która ma dużo takich ryzykownych zachowań seksualnych do lekarza mówi, no panie doktorze, no ja mam, to prowadzę taki, a nie inny tryb życia. Czy mógłby mi pan e, PrEP przepisać? Czy to, czy to też działa na takich zasadach? Znaczy, jeżeli osoba wie, że jest w, tak powiem, narażona na, na ekspozycję właśnie, no to czy, czy ona może też tak profilaktycznie, powiedzmy, jak witaminę C na przykład ten, ten PrEP brać?
Nie jak witaminę C, ale profilaktycznie brać rzeczywiście i dokładnie wygląda to właśnie tak, jak powiedziałeś, czyli jestem świadomy, świadoma, jaki prowadzę styl życia, jakie są moje potrzeby.
Mhm.
Bardzo nam też wszystkim zależy, tym wszystkim osobom, które pracują w środowisku H I V-owym, żeby właśnie ta wiedza o tym, że istnieje coś takiego jak PrEP lub PEP, czyli leczenie przed zakażeniem lub
Mhm.
po sytuacji ryzykownej, żeby właśnie ta wiedza była jak najszersza, żeby jak największa grupa osób, które potencjalnie mogłyby z tego skorzystać, żeby o tym wiedziała. Wobec czego ym, dokładnie jest tak, że osoba, która rozpoznaje to w ten sposób, przychodzi do dedykowanego lekarza, który, który zajmuje się właśnie leczeniem e, PrEP, przychodzi i mówi o swojej sytuacji.
Mhm.
Oni po prostu wprost o tym rozmawiają, tak? Jakie są zagrożenia, jakie są możliwości i dokładnie jest tak, jak mówisz, jeżeli obo, obaj jakby...
Mhm.
Y, trzeba też bardzo podkreślić taki aspekt, że to nie jest tak, że to lekarz o czymś decyduje, tak?
Mhm.
To jest zawsze decyzja również pacjenta. To jest dyskusja i rozmowa o tym, co jest dla tego, dla tej osoby y, najlepsze, tak?
Mhm.
To, to nie jest tak, że tu lekarz dyrektywnie coś mówi w tą lub w tamtą.
Mhm.
Jakby staramy się zawsze podążać za pacjentem i odpowiadać na jego potrzeby, bo to, co czasami dla nas wydaje się nieoczywiste lub oczywiste, ale my nie jesteśmy tą osobą, nie jesteśmy w tej osobie, nie wiemy do końca, jakie ona ma swoje potrzeby, jakie ona ma, jaką ona ma strukturę psychiczną. Wobec tego ta decyzja jest wspólna w oparciu właśnie o te zalecenia europejskie, które no, powinny być stosowane y, przez wszystkich lekarzy.
Mhm. No dobrze, to w takim razie y, osoba bierze PrEP.
No i można powiedzieć, że ona mogłaby się czuć zwolniona. W takim sensie, że mówi tak, no dobrze, no to mam już szczepionkę na H P V, biorę PrEP, no to hulaj dusza, już mogę, dokładnie, już mogę bez prezerwatywy po prostu y, seks uprawiać.
Piekła nie ma, tak? No aż tak pięknie to nie jest, oczywiście, jak tak pięknie to nie jest. Jeszcze za moich czasów w szkole na biologii były takie lekcje z infekcji czy z chorób wenerycznych. Nie wiem, czy teraz jeszcze coś takiego jest, ale zdarza mi się jak...
W szkole byłem dawno temu. <laughs>
Dawno, tak. No ja pamiętam jeszcze, ale jak jestem w punkcie testowania i przyjmuję na przykład pacjentów młodszego pokolenia i jak mówię o chorobach wenerycznych, to zdarza się, że nie, nie znają tego pojęcia.
Mhm.
Więc choroby weneryczne to są takie choroby przenoszone właśnie drogą płciową. Najbardziej znane to pewnie kiła, rzeżączka, chlamydie, to takie y, najbardziej rozpowszechnione.
Tak.
No i tutaj już mamy właśnie drugi aspekt lub inny aspekt y, uprawiania seksu bez zabezpieczenia, czyli PrEP nas owszem zabezpiecza, ale przed zakażeniem H I V. Natomiast nie zabezpiecza już nas przed żadną z tych chorób, o których powiedziałam.
Całą resztą, tak.
Także no, dalej pozostaje prezerwatywa, jako, wymieniana jako no, najskuteczniejszy środek i y, często pacjenci pytają lub y, y, taką mają wątpliwość, no ale czytałem, czytałam, że prezerwatywa to jest tam dziewięćdziesiąt y, ileś procent um, skuteczności. Ja zawsze mówię tak, jeżeli prezerwatywa jest ubrana, nałożona prawidłowo, była w prawidłowy sposób przechowywana, czyli nie noszona w, port- w portfelu, w przedniej, tylnej kieszeni przez ostatnie pół roku, e, nie spadła i nie zsunęła się, to jej skuteczność to jest sto procent.
Mhm.
Tam nie ma żadnych porów, dziur, przez które cokolwiek przechodzi, tak?
Mhm.
Te procenty, dziewięćdziesiąt kilka procent właśnie wynika z tego, że nieprawidłowo nakładamy, gdzieś tam paznokciem można zahaczyć e, lub w jakiś inny sposób ona jest już e, uszkodzona i, i z tego mogą pękać, e, z tego, z tego powodu właśnie mogą pękać prezerwatywy.
Mhm.
Także skuteczność prezerwatyw to jest sto procent, o ile jest użyta prawidłowo, <laughs> tak.
Dobrze się używa. Dobrze, to w, w takim razie to takie pytanie sakramentalne można powiedzieć. Czy można mieć udane życie seksualne mając H I V?
Tu, tu, tu nie ma żadnych absolutnie przeszkód. Mamy takich pacjentów przecież w Polsce no, w tej chwili już kilkadziesiąt tysięcy, którzy są zakażeni i się leczą.
Mhm.
Prowadzą normalne życie partnerskie, życie zawodowe. W zasadzie, jeżeli te, to zakażenie udaje się wykryć wcześniej i doprowadzić właśnie do, do szybkiej supresji wirusa, to niczym się ono nie różni od, od życia innych osób. No, trzeba tylko jednak pamiętać o tym, że bierzemy leki. Branie każdego leku, tak jak powiedziałam wcześniej, zawsze ma jakieś skutki uboczne.
W dzisiejszym świecie H I V to jest choroba przewlekła, podobnie jak cukrzyca, podobnie jak nadciśnienie. To też są bardzo ciężkie choroby, które jakby też skutkują codziennym, ciężkim przyjmowaniem leków i różnymi skutkami ubocznymi.
Mhm.
Także um, być może, albo, albo może trochę nawet, nawet na pewno jest to bardzo delikatny obszar, tak? To jest nasze życie i zdrowie seksualne, więc my trochę inaczej psychologicznie podchodzimy do zakażenia H I V, a, a inaczej na przykład do problemów z cukrzycą lub nadciśnieniem, tak?
Mhm. Mhm.
Jest to naturalne. No tutaj wymaga to jakiejś rozmowy z partnerem, partnerką na ten temat. No bardzo dużo intymnych y, kwestii, o które rzeczywiście y, osoby zakażone się boją.
Mhm.
Ym, ale tutaj, jeżeli wszystko idzie naprawdę y, zgodnie z planem, że tak powiem, wszystko jest naprawdę y, bardzo dobrze.
Mhm. No właśnie, to teraz pytanie, bo chciałbym też o kampanię zapytać, ale zanim zapytam o tę kampanię, to zapytam się, czy te, takie, yy, powiedzmy, yy, bo rozumiem, że też przyznanie się do tego, że się żyje z wirusem, jest spowodowane tym, że to życie może być prowadzone normalnie, tak jak było to do tej pory. To czy yy, na przykład przy, yy, przed, że tak powiem, popularyzacją czy wprowadzeniem PrEP-u i PEP-u takie coming outy były na przykład rzadsze i czy na przykład teraz jest tego na przykład więcej? To znaczy, że ja, ja, ja przyznaję się do tego, że mam wirus H I V, bo wiem, że mogę z nim żyć jak, jak każda inna osoba na tym świecie.
Um, tak, to jest, jest coś takiego, co możemy nazwać, trochę brzmi to tak, może nawet śmiesznie, ale znakiem czasów.
Mhm.
Znakiem czasów, szczególnie myślę tu w Warszawie my żyjemy trochę w takiej jakby dużej otwartości.
Mhm.
Tu jest też do, dość dużo osób zakażonych, które ze sobą się spotykają, mają kontakty towarzyskie, mają kontakty rodzinne, partnerskie i rzeczywiście mm, coraz więcej osób decyduje się jakby na powiedzenie o tym, jaki jest ich status serologiczny, bo jest, czują pewien rodzaj ulgi, tak?
Mhm. Mhm.
Czują pewien rodzaj takiego, że nie muszą, że nie muszą jakby kłamać, że nie muszą czegoś ukrywać.
Mhm.
I y, często jest to bardzo dobrze przyjmowane, ale nie zawsze. Dlatego y, i w Polsce, i w ogóle na świecie bardzo dużo poświęca się uwagi właśnie stygmatyzacji osób zakażonych.
Mhm.
Bardzo dużo o tym się mówi, bardzo dużo chcemy mówić o takiej właśnie edukacji, że w zasadzie osoba zakażona i kontakty z nią niczego nie zmieniają w naszych kontaktach.
Mhm.
Życie z taką osobą pod jednym dachem, korzystanie ze wszystkiego, z czego korzysta ta osoba, nie niesie ze sobą najmniejszego ryzyka zakażenia, no poza kontaktami seksualnymi niezabezpieczonymi, o ile osoba się nie leczy, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast żadnych innych skutków nigdy nie stwierdzono.
Mhm.
Także mm, Życie z, życie z H I V w zasadzie dzisiaj jest nawet w ostatniej konferencji takiej europejskiej, na której były poruszone na przykład tematy długości życia osób z H I V i tak dalej, no wychodzi, wygląda to w ten sposób, że teraz te osoby żyją dłużej niż średnia populacji, dlatego że mają doskonałą opiekę medyczną, tak?
Mhm. Mhm.
Więc ten stan zdrowia i, i szybkie reakcje lekarzy różnych specjalności pozwalają tym osobom żyć na wysokim poziomie. Natomiast decyzja o tym, czy zrobić taki coming out, czy nie, no to jest bardzo indywidualna, tak?
Mhm.
My pochodzimy też wszyscy z bardzo różnych środowisk i mamy bardzo ten taki background bardzo różny i no trudno jest na przykład komuś radzić lub nie, co zrobić w takiej sytuacji. To jest zawsze bardzo indywidualne. No ja bym powiedziała, że, że warto być takim ostrożnym i przewidującym.
Mhm. Dobrze. Yy, to o tej kampanii chciałbym trochę więcej, gdybyś mogła po- powiedzieć, która wysta- wystartowała, wystartowała jest, więc trzeba o niej po prostu powiedzieć.
Tak, jest taka, jest, tak, jest taka kampania Fundacji Edukacji Społecznej, która wystartowała w zeszłym tygodniu, właśnie y, pokazująca osoby żyjące z H I V. Tam są y, trzy kobiety i trzej mężczyźni, którzy jakby mówią wprost o swoim zakażeniu. Y, I to są funkcjonujące osoby, y, wykształcone, mające swoje prace, swoje prace, swoje rodziny, sw-, swoje pasje. Także jest to też takie już przełamujące tabu, gdzie w Polsce takie osoby, które są właśnie zakażone, powiedziały to wprost. W Warszawie na Woli jest nawet taki wielki mural, gdzie te osoby są namalowane.
Mhm.
I to też pokazuje taki pewien znamienność tych naszych czasów, tak? Że bardzo dużo się mówi też o środowiskach różnych osób wykluczonych. Jakby dajemy szansę jako społeczeństwo coraz większe.
Mhm.
I wydaje mi się, że to jest bardzo fajne, bo mówimy w tej chwili o osobach zakażonych H I V, ale takich marginalizowanych przecież środowisk jest dużo więcej, tak?
Mhm.
To nie są tylko osoby z H I V, to na pewno jest część osób z niepełnosprawnościami, tak? Jakimiś czy, czy umysłowymi, czy ruchowymi. No naprawdę to, to jest jakiś też dla, dla jakiejś takiej szansa dla, dla pokazania inności.
Tak, tak. No dobrze, mam nadzieję, że odpowiedzieliśmy na pytanie tytułowe, które zresztą znajdziecie w, w opisie tego e, odcinka tego programu. E, Jeżeli mm, słuchacie go na Spotify albo na innych portalach do odsłuchu podcastów, to odsyłam do YouTube, a jeżeli oglądacie to na YouTubie, to zawsze możecie polecić tę rozmowę znajomym na przykład na Spotify. Iza Pazdan była dzisiaj ze mną, Społeczny Komitet do Spraw AIDS. Dziękuję ci pięknie za rozmowę.
Ja również bardzo dziękuję.
Tylko dla dorosłych w Chillizet.